Rzeszów co roku znajduje się w czołówce konkursów na najlepiej oświetlone miasto.
Ostatni ranking, bo tych rankingów jest zresztą kilka, ja powiem o tym, które już są w zasadzie zakończone. To był ranking Gazety Samorządu i Administracji, która co roku takie rankingi przygotowuje. I tu otrzymaliśmy nagrody w trzech kategoriach. Po pierwsze została nagrodzone oświetlenie ulicy Wyspiańskiego, ten odcinek, który był niedawno remontowany. Następny w kolejnej kategorii nagrodzony został Park Cichociemnych przy ulicy Joselewicza, oświetlenie Parku Jedności z Macierzą, czyli ten park przy ulicy Cieplińskiego oraz oświetlenie Parku Papieskiego.
Kolejna nagroda przypadła miastu w kategorii świątecznego oświetlenia.
Prowadzony jest jeszcze, chociaż nie ma wyników finałowych, ale kolejny konkurs przez Gazetę Wyborczą i Grupę Energa. Tutaj głosować mogli internauci na stronie internetowej i z tego, co widziałem, prawdopodobnie również wygramy, ponieważ mamy największą ilość głosów. Także, ale jeszcze oficjalnych wyników nie ma, także musimy jeszcze chwilę poczekać.
W tym konkursie Rzeszów jak dotąd zdecydowanie prowadzi. Ponad 30% internautów zagłosowało właśnie na nas. Inne miasta pozostają daleko w tyle. W przyszłym roku też nie oddamy palmy pierwszeństwa.
Przyszłoroczne oświetlenie będzie równie ładne i atrakcyjne jak w tym roku. Oczywiście będzie trochę inne, bo chcemy to tak robić, aby co roku to oświetlenie jednak było bardziej efektowne i ładniejsze. I tutaj zawsze chcemy jakąś niespodziankę mieszkańcom zrobić, także mogę zapewnić, że przyszły rok też czeka nas bardzo ładne oświetlenie świąteczne miasta.
Trzymamy za słowo, zwłaszcza że piękne iluminacje łagodzą surowość zimowego pejzażu.